Można mieć wszystko, ale można nie mieć nic. Konsumpcjonizm nie jest znakiem czasów tylko w XXI wieku. Również w czasach Jezusa był ten problem. Ludzie chcieli posiadać coraz więcej i to wyznaczało drogę ich życia. Jezus chce nam podać dzisiaj lekarstwo na taką postawę. I mówi nam, żebyśmy zaprzyjaźnili się z wyrzeczeniem, z takim stylem życia ascetycznym. Nie chodzi tu o wielkie rzeczy. Chodzi tu o rezygnację z tego na przykład, co jest mi niepotrzebne. Chodzi o to, żeby umieć rezygnować z tego świata, mówiąc już tak ewangelicznie, to znaczy z tego, co nie prowadzi mnie do Boga, albo ograniczać to przynajmniej. Nie jest to łatwe. Dlatego Jezus mówi: weź swój krzyż. Idź za mną, podejmij to wyzwanie, ale ostatecznie przecież chodzi o zbawienie, więc weźmy krzyż naszych ograniczeń i chodźmy za Jezusem.